Dzień dobry Państwu. Chciałam Państwa przywitać. Nazywam się Elżbieta Kościelak i zaprosić do oglądania i śledzenia mojego kanału na YouTubie. Kanał nazywa się Galeria Kościelak, ponieważ od roku dwa tysiące trzeciego prowadzę własną galerię sztuki współczesnej. Niech Państwa nie zdziwi anturaż, w którym <clears throat> nagrywam ten zwiastun zapraszający na kolejny program, ponieważ w związku z pandemią jestem poza centrum miasta. Jestem na łonie natury, co prawda nie jest to środek lasu, ale tereny zielone są blisko i w obecnej sytuacji jest to jakaś pewnego rodzaju konieczność. Nie chciałam jednak zwlekać z nagraniem tego odcinka wstępnego i z nagrywaniem kolejnych, ponieważ współczesna technologia umożliwia nam, że będziemy dość, mam nadzieję, sprawnie przenosić się w różne miejsca i <clears throat> łączyć z ludźmi, z którymi chcemy się połączyć. Nim otwarłam galerię sztuki współczesnej, pracowałam jako krytyczka sztuki, pisząc artykuły analityczne o sztuce, zastanawiając się, <clears throat> dokąd ta sztuka współczesna zmierza, opisując sylwetki twórców. Zajmowałam się także kuratoringiem, czyli byłam kuratorem wystaw plastycznych. Kurator wystaw plastycznych to jest taki, taka osoba, która <clears throat> wymyśla, ma jakąś koncepcję swoją własną, wymyśla i zaprasza do tej koncepcji artystów, którzy <clears throat> Mieszczą się ze swoimi z kolei koncepcjami w ramach tego większego projektu i wspólnie tworzymy trzecią jakość, jaką jest wystawa <clears throat> kuratorska. Chciałabym Państwu teraz przybliżyć strukturę tego, tych naszych spotkań, tak jak ja sobie ją wyobrażam. Przede wszystkim w, chciałam zaprezentować artystów mojej galerii. Chciałam pokazać ich twórczość i chciałam opowiedzieć o ich drodze twórczej. W miarę możliwości będę starała się zapraszać ich również do programu, żeby sami mogli opowiedzieć o tym, co robią. Po drugie, chciałabym, żeby kanał ten stał się źródłem wiedzy o sztuce współczesnej. Sztuka współczesna jest obszarem bardzo często budzącym nie tyle kontrowersje, co dystans. Wydaje się, że większa część tego dystansu i tej nieufności odbiorców wobec sztuki współczesnej wynika po prostu z niewiedzy, ponieważ wiemy o niej mało, jest to teren nieznany dla odbiorcy, w związku z czym dystansujemy się, a nawet obawiamy, boimy się, że tam może nas spotkać na tym terenie coś złego. Boimy się, bo nie znamy. I trzecia część tego, naszego, tych naszych spotkań chciałabym, żeby była interaktywna. Chciałabym, żeby Państwo pisali, zadawali pytania. Bardzo proszę o pytania z całego obszaru sztuki, nie tylko sztuki współczesnej, bo być może będę mogła, czy będę potrafiła Państwu na różne wątpliwości odpowiedzieć. Te trzy części, czyli część <clears throat> rozmów i prezentacji dorobku artystycznego artystów ze mną związanych, część druga, czyli rozmowy o historii sztuki oraz część trzecia, odpowiedzi na Państwa pytania, nie będą takimi sztywnymi blokami. Chciałabym, żeby te nasze spotkania były spotkaniami towarzysko-galeryjnymi czy towarzysko-klubowymi. Jeżeli okaże się, <clears throat> że któreś z tych tematów bardziej Państwa interesują, będziemy ciężar te, te, tych opowieści przesuwać na któryś z, z wymienionych części.
Część środkową, czyli historię sztuki współczesnej, chciałam nazwać kulturalny schron. Czasy mamy trudne, wszystko dzieje się szybko bardzo, zmiany następują gwałtownie, mamy poczucie zagrożenia. I wtedy, kiedy mamy poczucie zagrożenia, chcemy się gdzieś schować, chcemy się gdzieś schronić. Ja myślę, że sztuka jest doskonałym miejscem, w którym możemy się schronić i przeczekać trudne momenty, trudne chwile, a jak już się tam zadomowimy, to będziemy chcieli tam pozostać na dłużej. Tyle tytułem wstępu. Chciałam także powiedzieć, że program nagrywany jest na żywo, nadawany jest na żywo, w związku z czym i nie jest to profesjonalne studio, jak się Państwo zdążyli zorientować. W związku z tym, jeżeli dochodzą jakieś głosy z zewnątrz, to są to głosy natury bądź głosy cywilizacji, która przebiega nieopodal. To chyba doda pewnego autentyzmu i takiej, takiej normalności w te nasze spotkania, ponieważ nie chcę, żeby to były spotkania takie wykreowane, sztywne, bez, bez duszy. Jednym z tych elementów, które chciałabym, żeby, żeby były, to jest prawdziwość. A prawdziwe są głosy zza okna. I tak to wygląda. Chciałam Państwu dzisiaj, chcąc zachęcić do oglądania kanału, powiedzieć krótko o, o historii galerii. Galeria, jak powiedziałam, powstała w roku dwa tysiące trzecim i jej pierwsza siedziba była w gościnnym miejscu Centrum Kultury Zamek we Wrocławiu w dzielnicy Leśnica. Tam zorganizowałam wiele wystaw indywidualnych artystom polskim i zagranicznym oraz wystawy kuratorskie, dosyć ważne z punktu widzenia takiego ruchu informacji o sztuce współczesnej. Tak się złożyło, że rzeczywiście sztuka współczesna Ma niewiele miejsc, w których może być pokazywana, w związku z czym wydawało się, że stworzenie takiego nawet niewielkiego, małego miejsca do prezentacji sztuki aktualnej, sztuki współczesnej jest pomysłem dobrym. W Centrum Kultury Zamek w Leśnicy funkcjonowaliśmy jako galeria do roku dwa tysiące szóstego. Następnie jako właścicielka galerii połączyłam swoje siły z niestety nieżyjącą już Dorotą Wrzesińską, właścicielką legendarnej wrocławskiej galerii na Solnym. Galeria na Solnym prezentowała głównie nurty ekspresyjne, ekspresjonizm wrocławski i <clears throat> ekspresjonizm polski generalnie. Moja galeria specjalizowała się i nadal się specjalizuje w abstrakcji geometrycznej, w sztuce konceptualnej, w nurtach racjonalnych. Także to połączenie tych dwóch galerii wydawało się być idealne, ale niestety z powodów zdrowotnych galeria na Solnym w krótkim czasie przestała, przestała istnieć. Pani Dorota Wrzesińska wycofała się z powodów zdrowia i przejścia na emeryturę. Wtedy moja galeria samodzielnie już przenios-, prowadzona samodzielnie, przeniosła się do galerii w atrium hotelu Sofitel we Wrocławiu, gdzie funkcjonowała do roku dwa tysiące dziewiątego. I ostatnie trzy lata we Wrocławiu to były, to był salonik wystawienniczy w pięknej, malowniczej galerii, ciągu galerii plastycznych, takiej artystycznej uliczki Jatki na Jatkach. To jest naprawdę piękny zakątek Wrocławia. Osoby, które będą we Wrocławiu, zapraszam do tego miejsca. I tam funkcjonowałam z galerią od roku dwa tysiące dziewiątego, jak powiedziałam, do dwa tysiące dwunastego. W roku dwa tysiące dwunastym przeniosłam galerię w świat wirtualny, a wystawy, które się odbywały, realizujemy w muzeach bądź w miejscach do tego wynajętych.
Obecnie galeria mieści się w Warszawie. Jest taki termin anglojęzyczny, showroom. On jest chyba już się przyjął w języku polskim, aczkolwiek bez wątpienia jest taką zapożyczeniem i <clears throat> oznacza miejsce, w którym nie dokonuje się wystaw, a jedynie prezentuje dane prace. Czyli jeżeli ktoś chciałby zobaczyć, to może umówić się, przyjść, pracę pooglądać. Natomiast wystaw, szczególnie dużych, kuratorskich, tam <clears throat> nie robimy. Galeria funkcjonuje jako galeria w Warszawie i do Warszawy zapraszam. Jeżeli chodzi o sztukę współczesną, sztuka współczesna rozpoczyna się po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, czyli po zakończeniu drugiej wojny światowej. Zazwyczaj, bo nie mogę powiedzieć, że zawsze, ale zazwyczaj takie granice wyznaczające kolejne etapy zdarzeń historycznych są wyznaczane dość arbitralnie i nie odzwierciedlają dokładnego momentu przemian, jakie dokonują się, dokonują się w sztuce. Sztuka współczesna jednak swoje korzenie ma znacznie dalej, głębiej w czasie. Można je określić na przełom dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Datą symboliczną, w której widzimy początek przemian sztuki dziewiętnastowiecznej, jest rok tysiąc dziewięćset siódmy, czyli data publicznego wystawienia dzieła Pabla Picassa Panny z Awinionu. Dlaczego właśnie ta data i dlaczego właśnie to dzieło, to opowiem Państwu w najbliższym odcinku, w tej części odcinka, które nazwałam Kulturalny Schronek. I o tym chciałabym Państwu opowiedzieć za dwa tygodnie. Początkowo bowiem chcę utrzymać cykliczność tych naszych spotkań na co dwa tygodnie, czyli chciałabym spotykać się z Państwem dwa razy w miesiącu. W części związanej z pracą galerii chciałam Państwu opowiedzieć o postawie twórczej i pracy Marcina Berdyszaka, a Z historii galerii i z historii wystaw plastycznych, które odbyły się, przygotowane przeze mnie i przez galerię, chciałam opowiedzieć o wystawie Hommage à Henryk Stażewski, która miała miejsce w Polsce, a następnie była prezentowana w Atenach. Moim celem, chyba takim najważniejszym, którym chciałabym uzyskać przy Państwa pomocy w, w tym cyklu i w tych naszych spotkaniach galeryjno-klubowych, to jest zapoznanie Państwa z tematyką sztuki współczesnej, oswojenie tego obszaru, żebyśmy się go nie bali, bo tam nie czyha żadne zło na człowieka. Wystarczy mieć busolę i pewne podstawowe informacje, żeby nie bać się sztuki współczesnej. Chciałam też zaprosić Państwa do tego kulturalnego schronu, byśmy mogli razem w miłym towarzystwie przeczekać trudne chwile. Do zobaczenia za dwa tygodnie. Do widzenia. Uff, to się udało nagrać pierwszy odcinek. Był stres, na początku bardzo duży, potem w miarę, jak mówiłam, to coraz mniejszy. Ale chciałam też po- pokazać, że naprawdę będzie sztuka współczesna, nie będzie y, sztuki, która y, jest y, także tutaj takie fragmenty z rzutem na, na taśmę. O tym będzie dużo w następnych odcinkach. Proszę, tutaj jest y, Eugeniusza Minciela katalog. Tu jest katalog Marcina Berdyszaka i Zafosa Ksagorarisa. Także wszystko będzie, będzie zupełnie współcześnie będzie, proszę się nie martwić. Będzie też bardzo współczesny design i szybki montaż, także mam nadzieję, że będzie interesująco. Zamiast kompas była busola, było kilka wpadek językowych, ale mam nadzieję, że Państwo mi to wybaczycie, bo stres był i mam nadzieję, że będzie z odcinka na odcinek coraz mniejszy. Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego.